Cześć, witam Was w kolejnym dniu naszej serii sto dni do matury z poziomu podstawowego. Dzisiaj będziemy sobie wyznaczać wzór funkcji kwadratowej na podstawie informacji w treści zadania. Bardzo podobny film, a raczej taki przegląd informacji, które możemy znaleźć w tego typu zadaniach, znajduje się już na kanale. Ja oczywiście postaram się, jak nie zapomnę, podlinkować Wam ten film i też bardzo gorąco Was zachęcam, żeby sobie po prostu go obejrzeć. Taki przegląd, moim zdaniem bardzo dobry, na pewno się Wam przyda. I też oczywiście podlinkuję Wam dwa inne filmy, które też są na kanale, które też według mnie są dość dobre i będą takim dopełnieniem tych informacji, które sobie tutaj dzisiaj zawrzemy, a raczej my dzisiaj tu będziemy rozwiązywać zadania, więc też możecie tak zrobić, że najpierw sobie obejrzycie ten przegląd w opisie link, a później zobaczycie sobie właśnie na te trzy zadanka, które sobie tutaj wspólnie rozwiążemy. No i wtedy będziecie mogli się sprawdzić, czy na pewno wszystko jest w porządku. Tamten przegląd jest też dość króciutki, bo chyba ma około dwudziestu minut, więc naprawdę możecie to traktować ten film i tamten przegląd jako taką mm, lekcję po prostu z tego temaciku powtórzeniową i wydaje mi się, że będziecie w stanie później zrobić każde zadanie. No dobrze. Zanim przejdziemy do tego zadanka, które już tutaj widzicie, to przypominam o subskrypcji, o lajkowaniu, o komentowaniu. No i oczywiście w opisie znajdziecie też link do grupy na Facebooku i do innych moich social mediów, gdzie gorąco Was zapraszam. Na grupie na Facebooku bardzo często publikuję różne P D F-y z zadaniami, z P D F-y z różnych filmów, z webinarów, więc oczywiście wbijajcie tam. Też zbliża się nam kolejny webinar już w środę, więc zapraszam. No dobrze. Przechodzimy do tego zadania. Napisz wzór funkcji kwadratowej w postaci ogólnej, wiedząc, że zbiorem wartości funkcji jest przedział minus dwa plus nieskończoność, maksymalny przedział, w którym funkcja jest malejąca, to minus nieskończoność jeden, a do wykresu funkcji należy punkt P minus jeden, dwa. No właśnie. No i teraz my mamy informację, że mamy rozpocząć od, yy, mamy tak naprawdę <laughs> zakończyć na funkcji kwadratowej w postaci ogólnej, ale to wcale nie znaczy, że Wy musicie od tego rozpoczynać. Czyli mamy trzy postacie, ogólna, kanoniczna i iloczynowa. I to Wy sobie możecie wybrać, od jakiej postaci chcecie zacząć, bo to, że macie skończyć na ogólnej, to wcale nie znaczy, że od takiej najłatwiej będzie Wam zacząć. Ja bym się najpierw zastanowiła nad tym, co my wiemy z tej treści zadania, jakie informacje tutaj mamy, no i dopiero wtedy zadecydowała, jaką postać wybrać, tak? No właśnie, no to co my tutaj mamy? Weźmy sobie, e, przeczytajmy to jeszcze raz powoli, rozbijając właśnie to na te różne informacje. Po pierwsze, wiemy, że zbiorem wartości funkcji Jest przedział minus dwa plus nieskończoność. To zbiór wartości funkcji kwadratowej mówi nam o wierzchołku, tak? Daje nam tą informację, więc możemy sobie z powodzeniem już zapisać, że w takim razie nasze Q to będzie minus dwa. No właśnie, Q równa się minus dwa, a jeśli chodzi o dodatkowe jeszcze informacje, które my tu wiemy, to to, że ramiona na pewno będą skierowane do góry, prawda? Oczywiście no to nam nic nie mówi o A, ale wiecie, zawsze taka rzecz, którą, którą też sobie możemy zanotować i później ewentualnie sprawdzić. No właśnie, i co teraz? Yy, czytamy dalej, tak? Ta informacja już jest, my sobie ją przetworzyliśmy już na taki konkret do funkcji i możemy przejść dalej. To kolejna rzecz. Maksymalny przedział, w którym funkcja jest malejąca, to minus nieskończoność jeden. No właśnie, no to monotoniczność to P. E, oczywiście, jeżeli mamy maksymalny przedział, bo uwaga, gdybyście mieli tylko informację, że funkcja jest malejąca w takim przedziale, to tak naprawdę nic to nam nie mówi. Bo maksymalny przedział to musi być to wszystko, prawda? Ale funkcja byłaby też malejąca, no na przykład, nie wiem, w takim przedziale. W takim przedziale i tak dalej, i tak dalej, prawda? Więc musi się pojawić to sformułowanie maksymalny, wtedy wiemy, że na pewno chodzi o P. Czyli już mamy informację, że P równa się jeden. To mamy wierzchołek. To już mamy bardzo dużo. No i mamy jeszcze y, po prostu informację o tym, że do wykresu funkcji należy y, pewien punkt P. Y, no i ten punkt, najczęściej takie punkty ekstra, które mamy dane, one służą właśnie temu, żeby y, później wyliczyć sobie ten współczynnik A. No właśnie, no i teraz jak my mamy W, to pytanie, która postać to wykorzystuje? Być może ta postać ogólna właśnie nie jest najlepsza. Hmm? No zastanówmy się. No właśnie, najlepszą postacią będzie tutaj postać kanoniczna. Ja bym sobie od tej postaci zaczęła. Więc f od x równa się a, x minus p do kwadratu dodać q. No i tak jak powiedziałam, ten wierzchołek mamy, a żeby wyznaczyć to a, no to skorzystamy z tej ekstra informacji o tym p. Więc wszystko się nam tutaj pięknie teraz składa. To jak sobie to podstawimy, dodać minus dwa, czyli po prostu minus dwa, no to jedyną niewiadomą jest właśnie to nasze a i tutaj sobie wykorzystamy ten punkt P, więc sobie go wstawmy. Czyli dwa równa się a razy minus jeden minus jeden do kwadratu minus dwa. Czyli dwa równa się a razy minus dwa do kwadratu, czyli cztery minus dwa. Dodajmy sobie dwa, czyli cztery równa się cztery a, podzielmy przez cztery, czyli a równa się jeden. Więc od razu wiem, że f od x to jest jeden razy x minus jeden do kwadratu minus dwa. No to tak naprawdę to jeden jest tutaj zbędne, mogłoby go równie dobrze nie być. No ale to jest postać kanoniczna. Nas prosili o postać ogólną, więc musimy to przekształcić. No to w jaki sposób przejść z postaci kanonicznej do ogólnej? No po prostu podnieść do kwadratu ten nawias, no i później mm, sobie odpowiednio pododawać te wyrazy, te liczby po prostu, które tam dostaniemy. Czyli mamy tak, x minus jeden do kwadratu. Pamiętajcie, że mamy coś takiego jak wzory skróconego mnożenia. X kwadrat minus dwa razy x razy jeden, czyli minus dwa x, dodać jeden minus dwa. Czyli to będzie x kwadrat minus dwa x minus jeden. No i to jest ta nasza postać końcowa, x kwadrat minus dwa x minus jeden. No dobrze, to możemy sobie przejść do kolejnego zadanka. I znowu w ten sam sposób będziemy sobie na to patrzeć. Napisz wzór funkcji kwadratowej f w postaci ogólnej, no ale tak jak poprzednio, niekoniecznie od tej postaci będziemy musieli zacząć. Wiedząc, że jednym z miejsc zerowych, może sobie troszkę pogrubimy, jednym z miejsc zerowych funkcji jest liczba cztery. No to ja wiem, że jednym z miejsc zerowych jest liczba cztery. Nie wiem tak naprawdę jeszcze, ile wynosi drugie, więc zapiszę sobie, że to jest jakiś x jeden, tak? Osią symetrii wykresu jest prosta o równaniu x równa się sześć. No dobrze. Osią symetrii jest prosta o równaniu x równa się sześć. No to oś symetrii daje mi p, prawda? Czyli p równa się sześć. A do wykresu funkcji należy punkt P. No to tak jak już poprzednio wspomniałam, te punkty one najczęściej służą właśnie temu, żeby mm, później wyliczyć sobie to A. Oczywiście to nie jest jedyny sposób na rozwiązanie tego zadania, ale my sobie to przedstawimy bardzo podobnie jak do poprzedniego, żebyśmy ten schemat sobie fajnie wyłapali. Więc to P najprawdopodobniej wykorzystamy, żeby wyliczyć to A. No i znowu, od jakiej postaci zaczniemy? Mamy niby to P, więc może i ta postać kanoniczna by nas też tutaj kusiła, ale nie mamy Q. No ale co? Mamy jedno miejsce zerowe i mamy P. Czy da się to jakoś połączyć? No zastanawiamy się, myślimy, myślimy. Mieliśmy wzór wykorzystujący P i to było x jeden plus x dwa przez dwa, tak? I pamiętajcie, że ten wzór nie działa tylko dla miejsc zerowych, ale też będzie działać dla wszystkich takich x jeden, x dwa, które przyjmują tę samą wartość po prostu. No w naszym przypadku to akurat jest zero, ale no nie musi tak być zawsze. No dobrze, no to skoro tak, to ja sobie mogę wyliczyć drugie miejsce zerowe. No i to sobie właśnie teraz wyliczymy, czyli z tych dwóch informacji, co ja mam? Ja mam, że tak, sześć równa się cztery, dodać x dwa przez dwa. Przemnażam przez dwa, dwanaście równa się cztery, dodać x dwa. Odejmuję cztery, czyli osiem równa się x dwa. No i super, i się bardzo teraz z tego cieszymy, mamy drugie miejsce zerowe. No to jak mamy dwa miejsca zerowe, to pierwsza taka nasza myśl to powinna być postać iloczynowa. Tak, czyli y, zaczęcie od postaci iloczynowej może być naprawdę dość dobrym pomysłem.
To jest nasza postać iloczynowa. Mam x jeden, mam x dwa, to sobie podstawmy. Czyli to będzie a razy x minus cztery, x minus osiem. I teraz y, możemy sobie y, to a wyliczyć właśnie korzystając z tego p, tak? Czyli na końcu ten punkt p sobie podstawiamy. Y, więc tutaj będziemy mieć, że tak, y, minus siedem równa się a, zero, minus cztery, zero, minus osiem. Czyli minus siedem równa się a razy. I tutaj będziemy mieć trzydzieści dwa, bo mam minus cztery razy osiem, czyli a równa się minus siedem trzydziestych drugich. No ładnie to to nie jest, no ale cóż. W takim razie to nasze f od x to będzie równe minus siedem trzydziestych drugich razy x minus cztery razy x minus osiem. Czyli to się równa minus siedem trzydziestych drugich i tu sobie wymnóżmy, tak, te nawiasy. X kwadrat minus osiem x minus cztery x dodać trzydzieści dwa. Czyli f od x równa się minus siedem trzydziestych drugich razy x kwadrat minus dwanaście x dodać trzydzieści dwa. Dodałam, a raczej odjęłam sobie minus osiem x minus cztery x. No więc ostatecznie f od x to jest minus siedem trzydziestych drugich x kwadrat dodać i tutaj będziemy mieć siedem. E, możemy sobie to z boku policzyć. siedem trzydziestych drugich razy dwanaście. To się nam dzieli przez cztery. I tu jest trzy, a tu jest osiem, czyli mamy dwadzieścia jeden ósmych, czyli tu będzie dodać dwadzieścia jeden ósmych x i tu będzie minus siedem. No i to jest odpowiedź w tym zadanku. Przechodzimy do ostatniego zadania, zadania numer trzy. Napisz wzór funkcji kwadratowej w postaci ogólnej, wiedząc, że suma miejsc zerowych wynosi minus dwa. No to skoro suma miejsc zerowych, no to oczywiście sobie zapisujemy x jeden dodać x dwa równa się minus dwa. Największa wartość jest równa trzy. No właśnie, no to największa wartość, czyli co? Funkcja kwadratowa ma albo wartość największą, albo wartość najmniejszą, jeżeli mówimy o wartości największej, najmniejszej w całej swojej dziedzinie. I tak naprawdę, skoro ma największą wartość, to znaczy, że ta funkcja musi być... Oj, przeskoczyło nam. To znaczy, że ta funkcja musi być, y, musi mieć wykres, yy, który będzie parabolą o ramionach skierowanych w dół, prawda? I ta największa wartość będzie przyjmowana w wierzchołku. I to wartość, skoro wartość, to to będzie Q po prostu. Czyli Q równa się trzy. No i wiemy, że do wykresu funkcji należy jakiś tam punkt. No to my już nauczeni wiemy, że najprawdopodobniej wyznaczymy ten punkt, żeby sobie, yy, znaczy no wyliczymy sobie z tego punktu A, prawda? Wykorzystamy sobie ten punkt, żeby sobie wyznaczyć A po prostu. No właśnie, no to tutaj Co już możemy sobie zauważyć? Skoro mamy to x jeden dodać x dwa, to my możemy sobie wyliczyć p, bo wiemy, że p to jest x jeden dodać x dwa przez dwa, więc bardzo często ten wzór jest wykorzystywany. I tutaj oczywiście mm, zapraszam Was do tego filmu PRZEGLĄD właśnie dotyczący tego typu zadań, bo tam tych informacji postarałam się zawrzeć jak najwięcej różnych, no i oczywiście co z tych informacji odczytać i jak to zapisać, więc jest to takie skondensowane, tak? Tam no, nie rozwiązujemy też zadań, tylko macie taki po prostu przegląd co, gdzie, jak, kiedy i jakie wnioski wyciągnąć, wyciągać po prostu z treści zadania, tak? Czyli jak czytać tego typu zadania, bo jak się nauczycie je czytać, no to nie będziecie mieć właśnie problemu, żeby później resztę zrobić. Na przykład można by też było tutaj wykorzystać chociażby średnią arytmetyczną dwóch miejsc zerowych, no bo też to by było x jeden plus x dwa przez dwa, tak? Więc też dość podobnie byśmy tutaj sobie wtedy postąpili. No dobrze, no ale to nam daje p, prawda? No bo x jeden plus x dwa to jest minus dwa, przez dwa to jest minus jeden. Czyli ja wiem, że wierzchołek to jest minus jeden, trzy. No więc od razu taką natural, taki, takim naturalnym początkiem będzie funkcja w postaci kanonicznej. Czyli f od x równa się ax minus p do kwadratu dodać q. Czyli f od x równa się, i tu mamy a, będzie mieć x minus minus, czyli dodać jeden do kwadratu, dodać trzy. No i podstawiam sobie teraz ten, ten punkcik, tak? Czyli w tym miejscu sobie wykorzystamy ten punkt. Czyli dwa równa się a razy zero dodać jeden do kwadratu, dodać trzy. To sobie przeniosę tą trójeczkę, czyli o, od razu zamiast dwa minus trzy to sobie od razu zróbmy minus jeden, równa się a razy jeden, czyli minus jeden równa się a. Więc ta nasza funkcja będzie miała tak naprawdę minus, jak mam minus jeden, to mogę sam minus wpisać, x dodać jeden do kwadratu, dodać trzy. No i sobie to teraz wymnóżmy, bo prosili nas o postać ogólną. Czyli będzie minus x kwadrat dodać dwa x dodać jeden dodać trzy, czyli f od x będzie równa minus x kwadrat minus dwa x minus jeden dodać trzy, czyli f od x jest równa minus x kwadrat minus dwa x dodać dwa. Dobrze. W takim razie to jest rozwiązanie. No i to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Czyli dzisiaj pokazaliśmy sobie mniej więcej, jak przechodzić przez tego typu zadania. Ja oczywiście odsyłam do tego, co mówiłam na samym początku. Takim dopełnieniem tego wszystkiego właśnie będzie tamten film, czyli ten taki przegląd. No i oczywiście, żeby zabrać się za ten film, potrzeba jest troszeczkę wiedzy na temat no, tych zależności i tego, co z czego wynika. Więc oprócz tego przeglądu, no mam nadzieję, że poprzednie dni serii sto dni do matury macie już ogarnięte, że wszystko jest jasne. Zapraszam Was oczywiście jeszcze raz do komentowania, do lajkowania, do subskrypcji, do dołączenia, do dodania się do grupy na Facebooku, no i obserwowania mnie na innych social mediach. A na dzisiaj to tyle. Zapraszam Was oczywiście do innych filmów. No i mam nadzieję, że mam nadzieję, że ten film jest dla Was już jasny i zrozumiały. Cześć!